Witajcie kochani, pamiętacie, ostatnio mówiłam Wam, że będę namaczała swoje nasionka kobei. No i właśnie przyszedł ten czas, że przeczekały one już te 48 godzin w wodzie, więc najwyższy czas wysiać je już do doniczek, w których będziemy produkować rozsadę. Kobea, jak widzicie, no tak akurat słońce dzisiaj strasznie świeci, jest bardzo ładną rośliną ozdobną, idealnie nadaje się na balkony, na altany, do takich miejsc, w których chcielibyśmy mieć troszkę cienia, albo na przykład osłonić się od wiatru, albo zrobić sobie taki na przykład płot, który będzie właśnie cały usłany tymi dzwoneczkami kobei. Jest to roślina, która rośnie naprawdę fantastycznie, ma bardzo dużo tych dzwoneczków rozsianych po sobie. No i przede wszystkim nie jest jakaś bardzo trudna w hodowli. Jedyny minus tej rośliny to jest faktycznie taki, że musimy sobie wcześniej zacząć produkować tą rozsadę. Kupiłam sobie nasiona właśnie tej kobei kremowej. Ona jest typowo kremowa. Na tym zdjęciu wygląda bardziej jak taka zielonkawa, ale to jest kolor kremowy. Natomiast ta kobea to jest kobea taka właśnie fioletowa, ale ona jest również z takimi jakby prześwitami zielonymi. Także ja zawsze zestawiam sobie jedną i drugą ze sobą w kompozycji i przyznam, że wygląda to naprawdę ładnie. Ponadto, jak wiecie, planuję w tym roku właśnie ogród różowo, fioletowo, kremowo, biały, więc wydaje mi się, że te kwiaty tym bardziej bardzo fajnie wpiszą się w tą stylistykę, którą planuję osiągnąć, a ponadto będą one takim innym rodzajem rośliny, bo jest to roślina pnąca, więc to powiedzmy ja będę gdzieś tam monitorowała i sama nadawała kształt temu, jak ona będzie właśnie rosła. Kobea oczywiście jest rośliną jednoroczną, ona potrafi nawet do 7 metrów dorastać. Ja przyznam, że nigdy 7-metrowej nie miałam, między 3 a 5 metrami jak najbardziej tak. I te kwiaty właśnie, one nie są takie drobniutkie, to są bardzo duże, dzwonkowate kwiaty. W lutym, w marcu, tak jak podaje producent, powinniśmy wysiewać kobeę. Z racji, że dzisiaj już jest 29 styczeń, więc dla mnie praktycznie już to jest luty. Więc ja będę sobie tą kobeę wysiewała, ponieważ chciałabym stosunkowo po tych przymrozkach, które gdzieś tam jeszcze nam grożą w miesiącu maju, wysadzić ją powoli na miejsce stałe. Zacznę ją oczywiście siać do mniejszych doniczek, ale to zaraz wszystko Wam powiem, jak wygląda moje sianie, jak przygotowanie. Później, tak jak widzicie, wysadzamy ją w maju na miejsce stałe, a kwitnie nam od lipca aż do października. No szkoda, że to jest roślina jednoroczna, bo jest naprawdę przepiękna. Natomiast musicie pamiętać o tym, że ta roślina lubi glebę, która jest przepuszczalna i która jest wilgotna. A teraz Wam pokażę, dlaczego ja akurat wlewałam sobie Wodę do pojemniczków i wrzucałam do nich nasionka. To nie jest tak, że ja chcę już gdzieś tam pędzić, przyspieszać, bo to nie ma sensu, tak jak mówimy. Powiedzmy jest styczeń, czyli jeszcze cały luty, cały marzec, cały kwiecień i połówkę mniej więcej maja, czyli 3,5 miesiąca mamy na wyhodowanie tej rozsady. Więc czasu mamy dość, a teraz Wam pokażę, dlaczego właśnie te rośliny były namaczane. Ja wrzuciłam sobie na 48 godzin i po wyjęciu z właśnie mojego pojemniczka wyglądają one w ten sposób. One leżały jedne w szklance, jedne w słoiku. No i jakby tak sobie popatrzeć na to, wygląda, że wszystko jest ok, że ta roślina no, namoczyła się, jest wilgotna, ale jak zaczniecie przyuważać, jest ona spowita takim śluzem. Teraz Wam pokażę, jak ten śluz wygląda. Bierzemy dwa ręczniki papierowe. Tu nie ma naprawdę grubszej filozofii. Pocieramy. I teraz dopiero, dobrze, że jest światło, bo to wszystko zobaczycie. Można zobaczyć, że ta roślina, każde nasionko, i teraz będziemy je pojedynczo właśnie wyciągać, ma spowite śluzem. Kiedyś w sklepie ogrodniczym został mi sprzedany taki patent, żeby właśnie te nasiona namoczyć i w miarę możliwości po namoczeniu starać się usunąć tą śluzową błonkę, która jest na całym naszym nasionku. Więc dokładnie ja to pocieram. Czasem się zdarzy właśnie, że odejdzie to z odrobiną tak jakby tej osłonki, która się znajduje, ale jak widzicie, nasiono zostaje nienaruszone. Po co akurat robimy z białą kobeą, więc ja sobie ją na boczek będę odkładała. Po co taki zabieg w ogóle trzeba robić? Powiedziano mi, że lepiej kiełkuje. I powiem Wam tak, ja kiedyś kobeę bardzo, bardzo, bardzo lubiłam. Sadziłam ją często, ale te wschody faktycznie, powiedzmy, jeszcze na początku, jak kobea się w ogóle u mnie w ogrodzie pojawiła, to było to dosłownie na przykład, jeżeli chodzi o tą kremową, jedna z takich firm, właśnie tej kobei, ona ma chyba bodajże 5 nasion w środku. Z tych 5 nasion, jak udawało mi się, że wykiełkowały 2 albo jedno, to był naprawdę mega, mega sukces, ale zdarzały się też takie lata, że nie mogłam ani jednej sztuki wyhodować. W związku z czym po prostu zniechęciłam się, pomimo sympatii do tej rośliny, a postanowiłam, że kupię ją gdzieś na bazarku. Niestety u nas na targu Nie znalazłam kobei. Nie znalazłam sprzedawcy, który miałby kobeę w sprzedaży Thunbergia, czyli powiedzmy gdzieś ta roślina odrobinę podobna. O, zobaczcie, ile tego śluzu jest. Kobea nie znalazłam właśnie sadzonej kobei na targu, natomiast jeżeli chodzi o Thunbergię, no to zdarzały się faktycznie te żółte, ale no nie była to kobea. Więc kiedyś poszłam do sklepu ogrodniczego, właśnie powiedziałam, że mam taką, taką sprawę, że po prostu ja sieję te nasiona, one nieszczególnie mi wschodzą. I co mogłabym zrobić, żeby te nasionka lepiej kiełkowały? Bo zależy mi na tym, żeby jednak to, co wysiewam, no chociaż w tych 80% kiełkowało, a to, że coś Wam wykiełkuje, no nie jest jednoznaczne z tym, że uda się Wam tą sadzonkę w pełni wyhodować. Ja pamiętam takie czasy i to do dnia dzisiejszego mi się zdarza. Na przykład w zeszłym roku, jak oglądaliście mój kanał, jeżeli nie, to ja zachęcam Was do wrócenia filmu o papryce. Mój pies wparował do mnie i po prostu wywrócił mi cały regał z siewkami mojej papryki. Zrobił taką masakrę, że po prostu nie wiedziałam, która papryka jest która. No i metodą prób i błędów po prostu sadziłam te ładniejsze siewki i niestety, ale na przykład z papryki, na której bardzo mi zależało, czyli papryki Corbaci, została mi tylko jedna sztuka po tym, jak wysadziłam. Być może moje nadwyżki trafiły do dobrych ludzi, ktoś miał Corbaci. Natomiast no, papryka, na której mi zależało, no niestety nie udało mi się jej wyhodować typowo dla siebie. A może mi się udało, ale po prostu gdzieś poszła w dobre ręce. Także kochani, jeśli chodzi o tą kobeę, właśnie pani mi powiedziała, żeby sobie ją zamoczyć i że to nie spowoduje tylko tego, że ta roślinka będzie lepiej kiełkowała, bo już to nasionko będzie tak jakby nasiąknięte wodą i proces kiełkowania będzie przyspieszony, ale dodatkowo ułatwi mu to przebicie się przez tą warstwę. Ponieważ tak, ja te nasiona namoczyłam, ale musimy być świadomi tego, że jeżeli my wrzucimy to nasionko do ziemi i do tej ziemi włożymy takie nasiono, ta ziemia będzie wilgotna, no to oczywistym jest, że ten śluz i tak, i tak się pojawi, bo przecież ono to będzie dokładnie zachowywało się w ten sam sposób, w jaki zachowywało się teraz w wodzie, czyli po prostu pobierało wilgoć z gleby, a następnie obtoczy się tym śluzem. No i tu się zaczną schody, niekoniecznie ta roślina musi jakoś super kiełkować. Słyszałam też o metodzie jakiegoś nakłuwania szpilką tej skorupki nasiennej, że to też pomaga. Ja natomiast nie nakłuwam żadną szpilką, po prostu namaczam od paru lat I w tej formie zostawiam sobie te nasiona. No jest to troszkę bardziej mozolna praca, ale jeżeli ona daje efekty, a powiem Wam, że daje, bo ja sama po sobie sprawdziłam, no to oczywiście warto czasem troszkę sobie ten proces siania <laughs> przedłużyć, wydłużyć. Ja akurat, jeżeli chodzi o sianie, uwielbiam, nienawidzę pielić, jak wiecie, więc dla mnie to nie jest problem parę takich nasionek sobie ogarnąć. No oczywiście, gdybym posiadała ogrodnictwo profesjonalne, to zapewne nie chciałoby mi się, powiedzmy, nie wiem, 500 takich nasionek obskubywać z tego śluzu, ale że ja to sieję na użytek własny, ewentualnie moich przyjaciół, znajomych, no to ja też bym chciała, żeby oni to, co dostają ode mnie, było naprawdę fajnej jakości, żeby byli z tego zadowoleni. No i najważniejsze, żeby te plony, te kwiaty, no właśnie mój pies się dobija, więc przepraszam Was za hałas w tle, żeby te plony, te kwiaty gdzieś tam dawały Wam satysfakcję, tak samo właśnie tym osobom, które ode mnie gdzieś tam te kwiatki biorą, bo wydaje mi się, że ja często, gęsto komuś daję ładniejsze sadzonki niż ja zostawiam sobie, bo jest mi trochę wstyd. Nie chcę komuś dawać jakiegoś takiego biedaka, na przykład pomidora jakiegoś pokrzywionego, <laughs> który miał mniejszy dostęp do światła, bo to się zdarza. Ja nie mam wszystkich sadzonek pięknych. Zresztą będę Wam pokazywała na pewno na wiosnę. One wszystkie nie są jak z katalogu, a tym bardziej nie są jak sadzonki z targu, bo ja nie mam takich warunków szklarnianych i cieplarnianych, jak mają to producenci, ale wydaje mi się, że są w miarę. Jak widzicie, no tego świństwa troszkę zeszło nam z tego. Taki ręcznik oczywiście wyrzucamy. I postanowiłam do siania kobei wykorzystać sobie nasze dziwne doniczki. Włożyłam sobie już tą doniczkę, to jest ta sztywniejsza, którą Wam pokazywałam na filmiku, jakich rzeczy ja używam do sadzenia. Nie wiem, czy oglądaliście ten filmik, jeśli nie, to ja Was zachęcam. I tu są te bardziej mięciutkie doniczki, które wkładamy sobie do środka. Zasypujemy sobie taką doniczkę ziemią. Wydaje mi się, że to będzie fajne. Powiem Wam, że kurde, fajnie się na tym pracuje. Więc tak, lekko będziemy ugniatać oczywiście. Pamiętajcie, żeby nie siać bardzo głęboko tych nasion. Ja zawsze gdzieś sieję je na głębokość centymetra, półtorej do dwóch, w zależności co to jest, ale nie siejemy nasion na jakiejś potwornej głębokości, bo chodzi o to, żeby te nasiona po prostu też miały w miarę szybki dostęp do słońca, ale ważne jest to, żeśmy uzupełniali pełnię doniczkę. Ale dobrze, mamy tak. Mamy tutaj, czekam aż przeleci, jednak przelotowość tych doniczek nie jest świetna, bo jak wiecie, ona ma tylko jedną dziurę, co prawda dużą, ale okej. Kiedy ta ziemia nam już powoli się namoczyła, kładziemy jedno nasionko. Ja zawsze kładę nasionka na płasko.
I w ten sposób sadzimy. Zasypuję delikatnie warstwą ziemi. Delikatnie ją należy uklepać. Pamiętajcie, że tej wody też nie musicie lać bardzo dużo do tej doniczki, z tego względu, że te nasiona były wcześniej zamoczone w wodzie. Więc one same w sobie są po prostu wilgotne, więc nie ma sensu przelewać tej ziemi, żeby z tego robić jakieś bajorobłoto, bo nie będzie to po prostu konieczne, a wręcz przeciwnie, może wpłynąć negatywnie na roślinę, czy po prostu może Wam ona zgnić. No i taką gotową doniczkę wyciągam. Fajne. Podpisałam sobie B. Na razie tylko do tych doniczek sieję właśnie Kobeę, więc B oznacza biała, a F oznacza fioletowa. I taką gotową doniczkę sobie odłożę. One u mnie pójdą na regał. Regał fenomenalnie wygląda, bo stoi w mojej sypialni. Więc na tym regale ja sobie układam już rośliny. Tam mam wszystkie te wysiewajki, które Wam pokazałam. Teraz papryka w najbliższych dniach będzie u mnie siana, ale nie będę Wam nagrywać filmiku o sianiu papryki. Na każdym kanale będzie znowu sianie papryki, więc wybaczcie, ale podaruję Wam. Jeżeli chcecie wiedzieć, jakie odmiany papryki będę siała w tym roku, to napiszcie w komentarzu, ja po prostu zrobię Wam filmik typowo z przeglądania moich regałów i wtedy Wam opowiem, jakie papryki wysiałam. Co jest ważne, pamiętajcie, żeby doniczki zasypać do samego wierzchu, ponieważ kiedy ta roślinka wyjdzie, ona będzie sobie bez problemu sięgała do światła. Druga rzecz, pamiętajcie o tym, żeby ustawić je na wysokości ramy okiennej, żeby one były powyżej tej ramy okiennej, nie tak, żeby ta rama okienna przysłaniała Wam dostęp do światła. No, u mnie te rośliny stoją na regale, więc powiedzmy ten dostęp światła jest też całkiem inny, ale w razie czego mogę włączyć lampy, chociaż prąd jest teraz pierońsko drogi, więc będę starać się tych lamp używać jak najmniej. No jeśli będzie już koniecznie taka potrzeba, no to będziemy wtedy działać, ale na razie korzystam z tego słońca, które jest. Pamiętajmy też, że z miesiąca na miesiąc tego słońca będzie coraz więcej. Jakiej ziemi używam? To jest ziemia zwykła do siewu i pikowania. Nie używam żadnej ziemi ogrodniczej, takiej powiedzmy do sadzenia kwiatów czy do warzyw. To jest zwykła, najzwyklejsza ziemia. I później, jeżeli te roślinki będą już odpowiednio duże, a po dotyku doniczki będę czuła, że system korzeniowy rozwinął się prawidłowo i zajmuje już dużą część tej doniczki, będziemy je przesadzać do większych. To jest malutka doniczka. Później wydaje mi się, że bez problemu możemy przesadzić nasze kobee do P6, później do P7, czyli do doniczek, które są o wymiarach 6x6 i 7x7.
Powiem Wam, że fajne te doniczki. Żałuję, że były tylko dwie. Czemu widzicie perlit w ogóle <laughs> na filmie? Bo została mi resztka ziemi z siania. Jezu, żebym Was teraz nie skłamała. Bynajmniej coś siałam, do czego potrzebowałam perlit, bo były drobne nasionka i niekoniecznie po prostu ja tą ziemię wyrzucam, tylko faktycznie tą ziemię sobie zostawiam, żeby jeszcze dosypać po prostu do niej. Ja sobie to ręką przemieszam. Powiem Wam tak, lepiej dać ten perlit do tych roślin, które go potrzebują, niż nie dać. Jeżeli znajdzie się on w roślinach, które nie szczególnie są, nie szczególnie jest potrzebny, typu właśnie kobea, która ma bardzo duże nasiona, to się nic nie stanie, ale jeśli nie będziecie odpowiednio mieli luźnej ziemi przy roślinach, które tego wymagają, no to wtedy może powstać problem. Więc ja zachęcam Was do tego, żeby perlitu używać. Jedna z Was napisała mi właśnie w komentarzu, że używa wermikulitu. Muszę się po niego przejechać, bo nigdy nie używałam. Więc chętnie spróbuję coś nowego. Dzięki Ci wielkie za komentarz, za podsunięcie jakiegoś fajnego innego pomysłu i rozwiązania, więc zobaczę sobie, jak ten wermikulit działa. No i oczywiście piasek też jest u nas używany, chociaż powiem Wam uczciwie, że ja tego piasku jeszcze w tym roku nie używałam. Nakupiłam w zeszłym roku olbrzymią ilość perlitu, była jakaś wyprzedaż i naprawdę za śmieszne pieniądze kupiłam takie olbrzymie worki. Worki są chyba 120-litrowe, żebym Was nie skłamała, więc ja tego perlitu naprawdę mam sporo i staram się go wykorzystywać. On co prawda nie ma jakiejś daty przydatności, bo no co się może stać takiej piance, ale jeżeli mam tylko możliwość, no to staram się z tego korzystać, co mam. A jeżeli piasek zostanie, bo to kupiłam zwykły piasek w Castoramie, wsypię dzieciom po prostu do piaskownicy. Czasem też daję piasek na grządki, na których będę miała sadzone warzywa korzeniowe, typu pietruszka, typu marchewka, żeby one sobie luźniej mogły rosnąć, bo później pojawiały się sytuacje, że nie mogłam ich wyrwać z ziemi i mi się urywały gdzieś tam w połowie. Więc warto też tą ziemię rozluźniać. Jak wiecie, ja w zeszłym roku miałam zamówione 4 tony kompostu, który wkopałam w grządki, więc teraz ta ziemia jest pulchniejsza, jest bardziej sypka i w tym roku faktycznie nie miałam żadnego problemu z tym, żeby marchewkę wyrwać. Czym opisuję swoje doniczki, bo już zasadziliśmy, a jeszcze mi zostało 2, 4, 6, 8, 10, 12 roślinek. Więc zasiejemy sobie je do końca. Ja opisuję, to są te właśnie mięciutkie doniczki, opisuję je markerem olejowym i tak od paru lat sobie systematycznie robię i jakoś, powiem Wam, nie narzekam.
Także ja, kochani, będę sobie siać teraz te swoje kobee. Pierwsza idzie ta biała, a fioletowa już jak widać, troszkę ją rozmemłałam na ręczniczku, też widać, że ona ten śluz ma. Więc jak macie okazję, to usuwajcie to naprawdę. Ile tu jest paczek w ogóle, tak Wam jeszcze powiem, bo nie mówiłam. Na tym ręczniku, który tu mamy i gdzieś nam nasiono zwiewa, złapane, są dwie paczki nasion. Więc tych nasion nie ma sporo jakoś w tych opakowaniach, więc jeżeli chcecie więcej tego zasiać, chcecie osiągnąć jakiś większy efekt, bardziej spektakularny, albo obsadzić większą część, no to ja polecam dwie paczki nasion sobie bez problemu kupić w jednym kolorze albo w dwóch kolorach. No kwestia tego, ile naprawdę tego potrzebujecie. Także kochani, ja się biorę za sianie swojej kobei. Przygotuję dla Was jeszcze następne filmiki. Będziemy siać por i będziemy, przepraszam Was najmocniej, siać cebulę. Jak chcecie zobaczyć, jaka to cebula i jakie zbiory mieliśmy w zeszłym sezonie, to ja zachęcam Was do cofnięcia się do filmiku o cebuli. Naprawdę cebulę wielkości pięści. Do chwili obecnej jeszcze je zużywamy. Kapitalnie się przechowują. Bardzo, bardzo dobra, smaczna, aromatyczna, soczysta cebula. Także ja, kochani, Was żegnam. Na dzień dzisiejszy biorę się za pracę, bo sezon już w pełni. Zaczynamy coraz więcej siać. Ja wiem, że dużo osób się jeszcze wstrzymuje z sianiem. My natomiast już siejemy to, co możemy. Na pewno jeszcze jakieś kwiaty dla Was wysieję, także filmiki teraz będą się pojawiały coraz częściej. No i zachęcam Was oczywiście do subskrybowania naszego kanału, do wciśnięcia łapki w górę, do wciśnięcia dzwoneczka, wtedy dostajecie powiadomienia, że nowe filmiki się pojawiają, jesteście na bieżąco z tym, co my robimy, więc zawsze można gdzieś nas tam śledzić i razem z nami wszystko wysiewać. Ja pozdrawiam Was serdecznie i całuję, pa pa!